Jaki jest najpyszniejszy owoc na świecie?
Najpyszniejszy owoc na świecie, arbuz, truskawka.
Dużo masz tego.
Kiwi też lubię.
Super.
Arbuz.
Banan.
Ananas.
Granat.
Mandarynki.
Gruszka. Mango.
Nie, widać, że na sekundę się nawet nie zastanawiała.
Nie wiem w sumie, lubię jabłka, gruszki i inne pomarańcze.
Wyobraź sobie, że jesteś królową państwa, monarchinią, właścicielką. Jak się nazywa twoje państwo?
O matko. Wszyscy tak reagują, że nie wiedzą, co powiedzieć.
Labilandia.
Różogród.
Różogród zajebisty.
Lodolandia.
Pięknie.
No swoim imieniem bym nie nazwała, już, już pewnie ktoś to zrobił, prawda?
No.
Gabrysia Świat.
Gabrysia Świat. Zajebiste.
Agnesja.
Nie, piękna nazwa.
Olwów. Oliwiolandia.
Zjednoczone Królewskie Stany Kingi.
Yeah, sztos, pięknie.
Hmm? Myślisz, że, myślisz, że takie państwo Ewelina by było okej?
A czemu nie? No wiesz, no państwa tak się dziwnie nazywają, wiesz, no Mozambik się dziwnie nazywa, może ktoś miał na imię Mozambik. Znasz kogoś?
Dobra, niech będzie Ewelina. No.
Niech będzie Ewelina. Co dostałeś za darmo?
Hmm. Telefon?
Naprawdę dostałeś telefon?
Gwiazdka.
Jezus, zazdroszczę.
Hmm, paczka chusteczek.
Byłeś zadowolony z tego?
Byłem, bo miałem duży katar.
Naprawdę? I ktoś ci dał, to znaczy zaczepił cię, czy była promocja, czy...
Nie, poprosiłem i dostałem.
Yeah, kurwa, to jednak Daniel ma, zostaniesz handlowcem w ogóle, będą ci dawać za darmo rzeczy. Co dostałeś w życiu za darmo?
Chipsy.
Smakowały?
Tak.
Za darmo wszystko smakuje. <laughs> Do czego ludzie nie powinni mieć dostępu?
Do czego? O kurde, do czego nie powinni mieć dostępu?
No.
Do, do za dużej ilości pieniędzy.
Do zbyt dużej władzy.
Niektórzy do internetu.
To prawda.
O, kurczaczki. Um, <laughs> chyba do...
Do nienawiści.
Sztos, to bardzo, bardzo mądre, kurna, dzisiaj.
Do hejtowania w internecie, do tego nie powinno być dostępu.
Jezu, oby w ogóle nie istniało, to byłoby najlepsze. Jaką plotkę słyszałaś o sobie?
Plotkę o sobie. Kurde, nie wiem. Jaką plotkę słyszałam o sobie?
Na pewno słyszałaś jakąś A jesteś czy nie?
Dobra, tak... że jestem niemiła. Miła.
Okej, y, dobra, no to już wiemy. Jaką plotkę słyszałeś na swój temat?
Że jestem rudy.
A jesteś rudy?
Nie.
Dzięki Bogu, stary, jakbyś był rudy, to w ogóle przeklapane. Jaką plotkę słyszałeś na swój temat?
Na swój temat? Bardzo dużo.
Jakąś jedną taką.
Że jestem bardzo przystojny.
Nie, a jesteś?
No nie wiem.
Mnie nie pytaj, no ja to nie wiem, nie? Czyli uznajmy, że ty wiesz, powiedz, no ale to musisz wiedzieć chyba.
Że jestem przystojny?
No jesteś czy nie?
No jestem, a jak?
Wiadomo, wiadomo. Klasyczną pięćdziesiątkę stanowimy, on jest, ja nie jestem. Jaką plotkę słyszałeś na swój temat?
Na swój temat żadnej.
Naprawdę nic a nic?
Nic.
A plotkujesz sam?
Nie.
Wiadomo, wszyscy mówią, że nie. Jaką słyszałeś plotkę na swój temat?
Za dużo ich.
Jedną taką wy wymień, jedną.
<laughs> Aga, co na mnie mówili? Proszę szybko.
Plotkę na temat jej.
<laughs> No znasz na pewno, nie wiem. Ty o mnie kiedyś plotkowałaś.
Jak się bardzo, bardzo nudzisz, ale nie masz telefonu ze sobą, to co robisz?
Nucę sobie.
Co nuciłaś ostatnio?
Y, piosenkę Wodeckiego, tylko teraz nie pamiętam tytułu.
Sztos.
Gram na perkusji, ale tylko na rękach.
Jak nie masz co robić, się strasznie nudzisz, ale nie masz ze sobą telefonu, to co wtedy robisz?
Patrzę na ludzi.
Czy to są dobre wnioski? Znaczy patrzysz na coś o nich myślisz. Myślisz raczej na plus?
No, no myślę, myślę, no, no tak, zawsze staram się o ludziach myśleć bardziej na plus.
A szukasz ich historii, czy sobie po prostu na nich gapisz? Bo na przykład jak jeżdżę tramwajem, się patrzę na czyjeś mieszkanie, sobie buduję historię, co tam mieszka i tak dalej. Budujesz?
Znaczy, no tak się zastanawiam, skąd ci ludzie wracają, dokąd jadą.
Mistrz, mistrzowska gra, lubię to, Danielu, szanuję to potwornie. Który posiłek jest najważniejszy? Śniadanie, obiad i kolacja?
Śniadanie.
Dlaczego?
Uwielbiam śniadania, to jest po prostu mój ulubiony posiłek.
A jesz długo czy krótko śniadanie?
Długo, długo.
Który posiłek jest najważniejszy, Antku? Śniadanie, obiad czy kolacja?
Śniadanie.
I zawsze jest śniadanie?
Staram się. No, dzisiaj przed chwilą zjadłem śniadanie, a jest trzynasta.
Który posiłek jest najważniejszy? Śniadanie, obiad czy kolacja?
Śniadanie.
Zawsze jest śniadanie?
Nigdy.
Okej. Jaką dostałeś bardzo ważną albo najważniejszą radę w życiu?
Najważniejszą? Licz na siebie.
Liczysz?
Liczę.
Pięknie.
Nie trać czasu na głupoty, korzystaj z życia i ciesz się.
Żeby nie przejmować się opinią innych.
A przejmujesz się?
No tak, myślę, że każdy trochę się przejmuje.
No ja też, przewalone.
Żebym nie patrzył za siebie, tylko przed siebie.
Robisz to?
Nie.
Mam dziesięć milionów złotych w walizce. Chciałbym je komuś dać. Komu powinienem je przekazać?
Na cele charytatywne, do schroniska na przykład.
Sztos. Ewelino, mam dziesięć milionów złotych. W do, w, normalnie w banknotach, w walizce. Komu powinienem je dać?
Czy mam powiedzieć, że mimo, że nie, ale cel charytatywny trochę najwyżej dla mnie kawałek.
No, pół na pół dam, będzie git. Wyobraź sobie, że mam dziesięć milionów złotych w banknotach w walizce. Chciałbym komuś je dać. Komu powinienem?
Najlepiej komuś mądremu.
Tak, no. A to kurczę, bardzo mądra rada, ale wątpię, żebym trafił, nawet jakbym bardzo chciał. Jak się bardzo, bardzo nudzisz, a nie masz telefonu, to co robisz?
Bawię się z psem.
No tak, faktycznie, ludzie mają zwierzęta, zapomniałem o tym, co za głupek ze mnie. Co robisz, jak się nudzisz, a nie masz ze sobą telefonu?
Co robię? Zazwyczaj idę pograć w siatkówkę.
Wiadomiks. A, faktycznie wzrost obdarzony, jest pięknie.
Hmm. Jak nie mam telefonu, myślę.
A myślisz bardziej o pozytywnych rzeczach, czy negatywnych?
Tylko pozytywnych.
Jezu, i bardzo dobrze.
Czytam książkę.
Mądrą jakąś, czy nie?
Astrofizyka.
Na co masz dzisiaj ochotę?
Na fast fooda.
No to proszę się napchać w moim imieniu, dziękuję bardzo. Wspaniałego dnia.
O, dzisiaj mam ochotę na sushi strasznie. Na dobrą kawę.
Dzisiaj mam ochotę na uczenie mm, mikroekonomii z moimi kolegami.
Tak, słów, ja nie znam nikogo, kto miał ochotę, uznajmy, że naprawdę pociąga cię.
Mamy egzaminy.
To ucz się pilnie, dziękuję ci bardzo.